Witajcie moi drodzy Państwo, przed nami Dorema. Oryginalny przedsionek Doremy, model Madison. Dorema Madison. Stan, stan bardzo dobry. Stan bardzo dobry i jedziemy jak zwykle od lewej strony. W tym oknie nie ma moskitiery, jest w tamtym. Możliwość pięcia pasów sztormowych. Zobaczcie, tutaj ładnie naciągnięty ten noszek, nosek, czyli ten daszek z przodu. Ładny, czysty kołnierz. Zobaczcie. Jeszcze oryginalne gumeczki wpięte. Tak zwane drabinki, jak wy to mówicie. I tutaj co? Tutaj również czysty, żadnych wyblaknięć. Oczojebne, przepraszam za wyrażenie, firanki. Ładny, czysty trójnik ten wentylacyjny. I po prawej stronie mamy moskitierę, tak w połowie, w połowie taka powiedzmy jedna trzecia, uczciwie, mówię, uczciwie mówiąc, wysokości okna. Kedra również bardzo, bardzo długa, wpięta. O, praktycznie do samego końca. No nie jest wpięta, ale jest do samego końca, dlatego tutaj będę wchodził, aby było łatwiej. No i przy takim małym przedsionku, bo według metki producenta jest to dziewięćset, dziewięćset dwadzieścia pięć, więc pewnie jakieś osiemset siedemdziesiąt sama płachta, co zmierzymy i potwierdzimy. Ma tylko trzy rurki dachowe. Zapraszamy serdecznie, zespół Kocham Kemping.